Dwa zabójcze produkty dla Twojego psa. Teobromina zawarta w kakao i czekoladzie powoduje, że u psów występuje najpierw biegunka, a później nawet krwotok wewnętrzny. Taka dawka, która może już uszkodzić Twojego psa, to pięćdziesiąt miligramów na kilogram masy ciała. Dawka, która go najprawdopodobniej zabije, to dwieście miligramów na kilogram masy ciała, a to oznacza, że Jorka możesz zabić mniej więcej połową gorzkiej czekolady. Dlatego chowaj czekoladę, nie dopuszczaj do tego, żeby pies mógł się do niej dorwać. Drugi produkt, winogrono i rodzynki. Do tej pory naukowcy nie wiedzą, który dokładnie składnik powoduje tak silne zatrucia, natomiast podejrzewają, że jest to kwas winny. Uważaj, kwas winny znajduje się też w innych produktach, ponieważ jest stosowany powszechnie w spożywce. O co chodzi z tym winogronem? Ile trzeba go zjeść? U małego psiaka, szczeniaka wystarczy po prostu kilka ziarenek rodzynek i to już jest koniec, kaput. Nawet yy, jeśli nie pojawią się objawy od, od razu, tak od ręki, jedź do weterynarza. Do siedemdziesięciu dwóch godzin twój pies najprawdopodobniej dostanie ostrej niewydolności nerek. Dlatego pilnuj swojego psa, uważaj co je, zwłaszcza jak nie macie w domu, upewnij się, że nie ma dostępu do produktów, które mogą mu zaszkodzić albo go zabić. A teraz powiedz mi, czy twój pies zjadł coś, czego nie powinien i jak sobie z tym poradziłeś? Jakie były skutki? Dawaj znać w komentarzu.